No właśnie, ja się, ja się już kończę na dzisiaj. Dzisiaj zacząłem się zastanawiać znowu nad procesem. Procesem na identyfikację zadań takich regularnych, cyklicznych. Cześć, jest czwartek, Boże Ciało. trzydziesty piąty odcinek vloga. Obecnie jestem w jakimś takim strasznym chaosie i etapie, w którym robię research do kursu Slow Life. A ponieważ ostatnie dni to jest taki mocny fokus, mocna koncentracja na potrzeby. Potrzeby, potrzeby, potrzeby. Właściwie wszystko próbuję zrozumieć teraz przez pryzmat potrzeb. I dzisiaj na przykład integruję siedem nawyków Coveya z porozumieniem bez przemocy i slow life, jeszcze w dodatku w kontekście introwertyków, w odróżnieniu od ekstrawertyków. Także dużo ciekawych podejść, dużo ciekawych koncepcji, no i zastanawiam się, co robić, no bo dzisiaj będzie też trochę chaotyczny dzień. Ktoś tam przyjeżdża w odwiedziny. Jutro jest jeszcze jeden dzień w tym tygodniu, piątek, a później w niedzielę wyjeżdżam na urlop, więc nie będzie mnie przez kolejny tydzień, więc co jest sens robić tak naprawdę teraz przed urlopem? Także idę do biura tego się dowiedzieć i widzimy się później. Dzisiaj trochę źle się czuję jeszcze nadal i do tego jeszcze przyjechali znajomi, więc chciałem tutaj w miarę szybko zamknąć temat. No i dzisiaj zacząłem się zastanawiać znowu nad procesem. Procesem na identyfikację zadań takich regularnych, cyklicznych, których w moim przypadku jest bardzo dużo, a przynajmniej tak właśnie myślałem sobie do tej pory. Okazało się, że jest ich tak naprawdę dużo, bo przy moim takim trybie pracy cztery dni w tygodniu, mniej więcej sześć godzin pracy dziennie, to mam dwadzieścia cztery godziny w tygodniu i mniej więcej siedemdziesiąt procent tych wszyst-, tego czasu poświęcam na te zadania cykliczne. Niektóre prowadzą jedne do drugich, czyli na przykład nagrywanie vloga prowadzi do tego, że muszę zmontować tego vloga, a żeby przygotować sobie dobrze temat, żeby on był wartościowy, żeby powiedzieć to zwięźle, to najczęściej piszę sobie wcześniej historię, piszę sobie jakiś wpis na bloga, przetrawiam sobie te myśli, układam w głowie, układam po kolei i wtedy dopiero mówię je na vlogu. I tak też właśnie zrobiłem dzisiaj z tymi tematami. Więc jedna rzecz prowadzi do innych rzeczy, czasami to są takie właśnie transakcje wiązane, tego jest sporo. No i jeśli uda nam się zidentyfikować rzeczy, które mm, zajmują, za-, zajmują nam dużo czasu, albo na przykład nie realizują naszych potrzeb, albo skuteczność właśnie w realizowaniu naszych potrzeb czy, czy celów jest niska, no to może warto, warto by się zastanowić nad tym, żeby albo je wyrzucić, w ogóle przestać je robić, może zmienić, może trochę odsunąć w czasie, może oddelegować, mm, może nie muszę na przykład montować vloga albo podcastu, może, m-, może zrobić to ktoś inny, a ja mogę w tym czasie na przykład robić bardziej wartościowe rzeczy. No tych możliwości jest dużo, tylko żeby to sprawdzić, zobaczyć, co warto robić, ym, uświadomić sobie te wszystkie zadania, uzyskać taką przestrzeń na to, żeby robić ważne rzeczy, no to trzeba zacząć od tego, żeby, e, zrobić sobie taką listę. No i tutaj warto zrobić, e, sobie taką listę szybko, od razu, poświęcić na to na przykład pięć minut, sprawdzić, jakie te zadania faktycznie wykonujemy. E, no i ja na przykład po dziesięciu do piętnastu minutach m, pracy z taką listą zidentyfikowałem osiemnaście różnych zadań. No i to są takie zadania, które po pierwsze wykonuję w pracy, e, i wykonuję je, bo mm, muszę, czyli na przykład, nie wiem, trzeba wystawić faktury, trzeba faktury opłacić, em, trzeba wysłać dokumenty do księgowego. No to są takie obowiązki, które muszę wykonać na przykład raz w tygodniu albo raz w miesiącu. Po drugie, są to rzeczy, które chcę robić, które uważam za wartościowe, bo one pomagają mi na przykład tworzyć nowe materiały. No to jest właśnie pisanie postów na bloga, e, to jest, ym, vlog, w którym mówię o różnych tematach, kt-, nad którymi aktualnie pracuję, czy, czy które są, e, uważam za wartościowe, czy taką syntezą wiedzy, którą zdobyłem z różnych książek. To jest właśnie czytanie książek, czy artykułów inspirujących, materiałów, mailingów, m, i tak dalej. Więc to są takie rzeczy, które, m, staram się robić codziennie, mm, albo raz w tygodniu i wtedy one pozwalają mi, żeby faktycznie tworzyć na przykład wartościowe materiały, kursy i tak dalej. Czyli taki research na przykład, em, regularny. Są też rzeczy takie, które są bardziej związane z moim takim dobrostanem psychicznym, fizycznym, czyli na przykład wyjście na spacer, czyli pójście, em, trochę do lasu, kontakt z przyrodą, czy poprawa swojej formy dzięki takiemu spacerowi, czy medytacja, która daje mi większy wgląd, daje mi większą uważność, em, większy spokój, harmonię i tak dalej. Więc tutaj mamy takie tego typu zadania, czyli nawyki, które chcemy wprowadzać, czy zadania, które wykonujemy cyklicznie, czy obowiązki, które musimy wykonać, zarówno w pracy, jak i, e, w życiu osobistym. No jak już wypiszemy sobie takie zadania, no to wtedy możemy przejść do takiego, mm, etapu drugiego, czyli takiej oceny, po pierwsze, ile czasu nam zajmuje dane zadanie. Na przykład nagranie vloga, zmontaż jego, no to codziennie powiedzmy jest godzina do półtorej.
Potem określamy, jak często wykonujemy to zadanie, czy raz dziennie, czy raz w tygodniu, czy raz na dwa tygodnie, czy raz w miesiącu na przykład. W ten sposób możemy sobie w takim na przykład arkuszu kalkulacyjnym możemy sobie oszacować, ile czasu mniej więcej w tygodniu tak średnio poświęcamy na te wszystkie zadania. Ja właśnie w ten sposób oszacowałem, że to jest mniej więcej siedemnaście godzin z dwudziestu czterech, czyli siedemdziesiąt procent. Później możemy określić do tego wszystkiego cele, jakie realizujemy za pomocą tego zadania, czy projektu, którego to zadanie jest częścią. No i tak na przykład pisanie krótkich historii codziennie to jest takie dla mnie zadanie, wyzwanie, które uczy mnie storytellingu i pozwala zbudować lepsze kursy, lepsze treści na bloga, trochę bardziej zaangażować um, czytelników czy widzów i, no i przekazywać tę wartościową wiedzę w taki bardziej zwięzły sposób. No i może ciekawszy też, nie? I to była, to byłby mój cel tego zadania właśnie pisania codziennie nowych historyjek. Za tym kryje się jakaś potrzeba, na przykład potrzeba twórczości czy samorealizacji. I tutaj warto w kolejnym kroku właśnie wypisać sobie te potrzeby. Potem jak sobie to wszystko opiszemy, to tutaj w tym procesie, który tak opisałem też, czy opisuję na bloga, bo jeszcze tego nie, nie, nie opisałem do końca, możemy wypisać sobie oczekiwania. Czyli czego oczekujemy od tego. Ja na przykład jak, jak nagrywam vloga, no to oczekuję jakby trochę od siebie, że na przykład będę pisał go, czy publikował będę go codziennie, wtedy kiedy pracuję. No i też oczekuję, że, czy może nie oczekuję, że nagranie dziesięciu odcinków vloga będzie od razu e, przynosiło jakieś rezultaty, e, czyli na przykład, nie wiem, większą informację zwrotną, albo pomoże mi to lepiej e, mieć taką zwięzłość, czy łatwość wyrażania myśli. Mm, więc podejrzewam, że po dziesięciu odcinkach tego nie uzyskam. Podobnie większe na przykład zasięgi, czyli większe dotarcie do osób, które są zainteresowane na przykład slow livingiem, czy, czy być może testowanie pomysłów biznesowych. Więc to też jest taki gdzieś tutaj cel. No i czy oczekuję, że to się uda po pierwszych dziesięciu dwudziestu odcinkach? No nie, chociaż dzisiaj sobie to dopiero uświadomiłem, jakby przypomniałem sobie, bo kiedy w następnym kroku oceniłem skuteczność tego mojego zadania, czyli powiedzmy w skali od jeden do pięciu albo od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to jest no w ogóle nie realizuje, w ogóle nie jest skuteczne w realizowaniu moich potrzeb i celów, a pięć no to jest super, tak idziemy do przodu i y, oby tak dalej. No to ja oceniłem na jeden, no bo na razie nagra-, nagrałem trzydzieści cztery odcinki tego vloga i no, no i to nie realizuje moich, moich potrzeb, moich zamierzeń, ale no tutaj sobie uświadomiłem, że na przykład specy od marketingu mówią, od na, od YouTube'a zwłaszcza, mówią, że no, trzeba przekroczyć pewną liczbę, y, wykazać się jakąś regularnością, systematycznością we wrzucaniu tych, em, tych, e, filmów. W związku z czym te trzydzieści pięć odcinków na razie to jest jeszcze mało. No tutaj raczej spodziewam się, że po kilku, kilkunastu miesiącach efekty dopiero będą, więc pewnie sto odcinków vloga, no to już jest jakiś, powiedzmy, pułap, em, taka masa krytyczna, po której będę mógł stwierdzić, że to realizuje moje cele, em, albo nie realizuje, jest skuteczne albo nie. No i to właśnie ta ocena mi tutaj w tym pomogła. No i teraz, kiedy już mamy jakby opisane wszystkie te nasze zadania pod kątem czasu, ile, y, na to poświęcamy, celów, potrzeb, mm, oczekiwań, no to teraz możemy przejść do trzeciego etapu i, ym, sobie te zadania, mm, posprzątać. Tutaj warto jeszcze, zanim przejdziemy do tego wszystkiego, zanim przejdziemy do tego, do tej oceny, to spośród tej listy wszystkich rzeczy, które udało nam się wypisać, i tutaj warto, żeby wypisać wszystkie te rzeczy w tym pierwszym etapie, e, które nam przychodzą do głowy, bo im więcej tego będzie, tym łatwiej będzie nam wybrać czy popracować nad tymi rzeczami, które mają największy sens. To znaczy wybrać na przykład zgodnie z zasadą Pareto dwadzieścia procent tych zadań, które zajmują nam najwięcej czasu. Więc jeśli ocenimy, że, e, przy budowaniu tej listy, że na przykład taki vlog zajmuje powiedzmy godzinę, półtorej dziennie, no to to zajmuje najwięcej czasu codziennie z całego dnia. W związku z czym to akurat trafiło u mnie na szczyt listy. No i jeśli mamy osiemnaście pozycji, no to może być trudno opisać wszystkie cele, oczekiwania, potrzeby do każdego z tych zadań. Warto sobie wybrać dwadzieścia procent z nich, które mają największy czy najwięcej czasu zajmują i nad nimi popracować. No i w ten sposób z mojej osiemnastoelementowej listy wybrałem cztery pozycje, które w miarę szybko udało mi się opisać. No i mogłem w ten sposób zastanowić się, czy faktycznie chcę dalej je, je realizować, czy nie, czy kontynuować, czy zmienić, czy zaprzestać. No i to jest trzeci etap pracy nad tą listą, czyli właśnie podejmujemy decyzję. Może coś trzeba oddelegować, może już jest na to czas, może trzeba zrobić research, na przykład, nie wiem, chociażby ile kosztuje montaż vloga. Czy jeśli ja go nagram i wrzucę, czy zaoszczędzę półtorej godziny czasu na przykład codziennie?
Jakim kosztem? Więc tutaj warto się nad tym zastanowić, no bo może się okazać, że półtorej godziny dziennie, no to jest napisanie jednego solidnego posta na blogu nawet, więc to może zwiększyć mm, wartość, którą dostarczam na co dzień. Może przyspieszę tworzenie kursu, może zrobię szkolenie, które pozwoli mi dotrzeć do na przykład odpowiedniej grupy docelowej, więc korzyści tutaj może być dużo, warto sobie to właśnie wszystko przemyśleć, zastanowić się, czy warto kontynuować, czy nie, czy może jakoś inaczej pozmieniać, może coś połączyć z czymś, a może zmienić format. Może właśnie nagrywanie vloga, montaż jego można zrobić inaczej, może skrócić format, może zainspirować się kimś innym. Ostatnio właśnie zainspirowałem się jednym vlogiem, Wstawaki. Co prawda temat jest, um, to jest bodajże Dominikanin, który, który chyba codziennie w ogóle nagrywa takiego vloga. E, bardzo spoko, tam jest format taki, nie wiem, pięć sześć minut, bardzo dobra produkcja, jest e, intro, jest e, bardzo ciekawie przedstawiony temat. E, dużo się odnosi oczywiście do chrześcijaństwa, do Boga i tak dalej, ale tematy też są mi bliskie. Widziałem dwa odcinki raptem, ale zrobiły na mnie wrażenie. E, no i to jest trochę inny format, trochę krótszy, e, też być może łatwiejszy do montażu, kto wie. Także będę na pewno poszukiwał swojej drogi tutaj w tym temacie. No i, no i to jest właśnie to, nie? Taka inspiracja, która pozwala być może trochę zmienić, zmienić podejście. Także ja zostawiam Cię z tym procesem, czyli trzy etapy. Zrób listę, potem oszacuj, ile czasu, jakie cele, potrzeby, oczekiwania i tak dalej. No i potem zadecyduj, co z tymi wszystkimi zadaniami. To nie będzie pewnie proste. Ja bym to sugerował zrobić jak najprostsze na start, to znaczy właśnie minimum tego, kilka zadań raptem wziąć na warsztat, a potem, potem pójść z tym dalej, dopisywać później rzeczy do listy. Ja się na dzisiaj kończę, bo no właśnie, ja się, ja się już kończę na dzisiaj, źle się trochę czuję, także dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że proces się przyda. Daj znać, czy udało się trochę czasu odzyskać. Życzę dobrego dnia, powodzenia, do zobaczenia, cześć.